W czasach wielkich wyzwań dla Kościoła i świata pojawiła się postać, która głęboko wpłynęła na historię chrześcijaństwa, święta Grzegorz Wielki. Urodzony około roku pięćset czterdziestego w szlacheckiej rodzinie rzymskiej, Grzegorz dorastał w atmosferze głębokiej wiary i pobożności. Od najmłodszych lat był zanurzony w życiu religijnym, otrzymując znakomite wykształcenie, które przygotowało go do wielkiej roli, jaką odegrał w Kościele. Rodzina Grzegorza miała silne związki z Kościołem. Jego ojciec, Gordien, był senatorem, ale także diakonem, a jego matka, Sylwia, później została kanonizowana jako święta. Nic więc dziwnego, że przyszły papież podążył ścieżką wielkiej religijności, od najmłodszych lat wykazując niezwykłą pobożność i gorące pragnienie służby Bogu. W wieku dorosłym Grzegorz poszedł w ślady ojca w administracji publicznej, obejmując urząd prefekta Rzymu w pięćset siedemdziesiątym trzecim roku, najwyższy cywilny urząd w mieście. Jednakże przepych i prestiż życia publicznego nie zdołały ugasić w nim płomienia powołania monastycznego, który w nim płonął. Wkrótce potem zrezygnował z urzędu, rozdając swój majątek ubogim i zakładając sześć klasztorów na Sycylii oraz jeden w Rzymie, gdzie sam wycofał się do życia modlitwy i kontemplacji. Żył jako mnich przez kilka lat, zanurzony w życiu ascetycznym, poświęcając się studium Pisma Świętego i praktykowaniu miłosierdzia. Spokój klasztoru jednak nie trwał długo. W pięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku papież Pelagiusz drugi mianował go przedstawicielem papieskim w Konstantynopolu, gdzie Grzegorz wyróżniał się swoją dyplomacją i obroną doktryny katolickiej wobec wyzwań Cesarstwa Bizantyjskiego i herezji zagrażających jedności Kościoła. Podczas pobytu w Konstantynopolu napisał wiele ze swoich słynnych dialogów, zbioru pism, które obejmowały żywoty świętych i rozważania duchowe. Te dzieła nie tylko ukazały jego głęboką mądrość, ale także jego zapał w promowaniu świętości i doktryny ortodoksyjnej. Jego pisma stały się duchowym odniesieniem dla przyszłych pokoleń, umacniając jego reputację jako jednego z wielkich doktorów Kościoła. W pięćset dziewięćdziesiątym roku Rzym został nawiedzony przez straszliwą zarazę, która pochłonęła życie papieża Pelagiusza drugiego. W obliczu chaosu i rozpaczy, które opanowały miasto, duchowieństwo i lud zwrócili się do Grzegorza, który, mimo swojej niechęci, został wybrany papieżem przez aklamację. Przyjmując imię Grzegorz, stał się jednym z najbardziej wpływowych i czczonych papieży w historii Kościoła. Jako następca święta Piotra Grzegorz stawił czoła wielu wyzwaniom, od przywrócenia porządku w zdewastowanym Rzymie po obronę Kościoła przed zagrożeniami ze strony Longobardów i negocjacje z władzą bizantyjską. Jego przywództwo cechowała kombinacja stanowczości i współczucia, zawsze kierowana głęboką miłością do Kościoła i jego ludu.
Papież Grzegorz Wielki jest szeroko znany ze swoich reform liturgicznych. Zreorganizował śpiew liturgiczny Kościoła, znany dziś jako chorał gregoriański, oraz skodyfikował R I T rzymski, zapewniając większą jednolitość liturgii. Jego celem było zapewnienie, że modlitwa i kult Boży będą odbywały się z największą czcią i pięknem, przybliżając wiernych do obecności Boga. Oprócz reform liturgicznych papież Grzegorz był wielkim administratorem Kościoła. Zreorganizował dystrybucję dobroczynności, dbając o to, aby zasoby Kościoła były skutecznie wykorzystywane na pomoc ubogim i potrzebującym. Papież rozumiał, że misja Kościoła obejmuje zarówno duchową, jak i materialną troskę o wiernych i niestrudzenie pracował, aby złagodzić cierpienie w świecie naznaczonym nędzą i wojną. Jednym z najbardziej wyróżniających się aspektów pontyfikatu Grzegorza była jego wizja misyjna. Wysłał misjonarzy, aby ewangelizowali pogańskie ludy, takie jak Anglosasi w Anglii. Słynna misja święta Augustyna z Canterbury, która doprowadziła do nawrócenia Anglii na chrześcijaństwo, była bezpośrednio inspirowana przez papieża, który widział w rozszerzaniu wiary chrześcijańskiej odpowiedź na zbawienie dusz i cywilizację narodów. Papież Grzegorz odegrał również kluczową rolę w umacnianiu autorytetu papieskiego. W czasie wielkiej niestabilności politycznej występował nie tylko jako przywódca duchowy, ale także jako postać autorytetu moralnego i politycznego, mediując w konfliktach i skutecznie rządząc Rzymem. Jego tytuł Sługa Sług Bożych odzwierciedla jego pokorę i pojmowanie papiestwa jako służby na rzecz ludzkości i Kościoła. Podczas swoich homilii i pism Grzegorz podkreślał znaczenie pokory, miłosierdzia i dążenia do świętości. Wierzył, że życie chrześcijańskie powinno być naznaczone ciągłym nawracaniem się i wysiłkiem naśladowania Chrystusa we wszystkim. Jego duchowość, głęboko zakorzeniona w miłości do Boga i bliźniego, nadal inspiruje chrześcijan do dziś. Papież Grzegorz Wielki jest również znany ze swoich nauk na temat modlitwy i życia wewnętrznego. Zachęcał chrześcijan do poświęcania się stałej modlitwie, uważając ją za klucz do życia w komunii z Bogiem. W swoich pismach oferował praktyczne rady dotyczące pielęgnowania życia modlitewnego, kierując wiernych do odnajdywania Boga we wszystkich okolicznościach życia. W swoim życiu osobistym Grzegorz był znany ze swojej surowości i prostoty. Nawet jako papież żył skromnie, wykorzystując zasoby Kościoła, aby pomagać ubogim i potrzebującym. Wierzył, że przywództwo chrześcijańskie powinno być przykładem służby i pokory, a nie władzy czy bogactwa. Ta wizja głęboko wpłynęła na sposób, w jaki rządził Kościołem.
Święty stawił również czoła herezji z determinacją. W szczególności walczył z donatyzmem w Afryce Północnej i arianizmem, który wciąż utrzymywał się w niektórych regionach. Jego niezachwiana obrona ortodoksji katolickiej i umiejętność radzenia sobie z trudnymi kwestiami teologicznymi ugruntowały jego pozycję jako jednego z największych doktorów Kościoła. Jedną z najbardziej znanych historii o święta Grzegorzu jest jego wizja Archanioła Michała, która miała miejsce podczas procesji pokutnej w Rzymie, mającej na celu zakończenie zarazy. Według tradycji święty ujrzał Michała Archanioła na szczycie zamku Święta Anioła, chowającego miecz, co zostało zinterpretowane jako znak, że zaraza dobiega końca. To wydarzenie wzmocniło wiarę ludu i pobożność wobec Archanioła, który do dziś jest czczony przez Kościół. Pobożność ludowa wobec papieża Grzegorza rozpoczęła się jeszcze za jego życia, ze względu na liczne cuda przypisywane jego wstawiennictwu. Oprócz wizji święta Michała relacjonowano uzdrowienia i inne boskie interwencje związane z nim, co przyczyniło się do jego reputacji jako człowieka prawdziwie świętego i bliskiego Bogu. Papież Grzegorz Wielki był także płodnym pisarzem i teologiem. Do jego najważniejszych dzieł należą dialogi, reguła pasterska i homilie na Ezechiela. Jego pisma charakteryzują się głęboką mądrością duchową i troską duszpasterską, która miała na celu prowadzenie wiernych do świętości. Nauczał, że wszyscy, niezależnie od stanu życia, są powołani do świętości, a to powołanie realizuje się w miłości do Boga i bliźniego. Jednym z największych dziedzictw Grzegorza była jego wizja roli papieża w Kościele i na świecie. Postrzegał papiestwo nie tylko jako urząd autorytetu, ale jako świętą służbę. Dla papieża lider Kościoła miał być pasterzem całego Kościoła, prowadzącym wiernych w prawdzie i miłości. Jego wizja papiestwa wywarła głęboki wpływ na historię Kościoła i sposób, w jaki jego następcy sprawowali ten urząd. Reguła pasterska, jedno z jego najbardziej wpływowych dzieł, została napisana, aby kierować biskupami i przywódcami Kościoła w ich posłudze. Grzegorz podkreślał, że pasterze powinni być wzorami cnoty i roztropności, zawsze stawiając dobro dusz ponad wszelkie inne względy. To dzieło stało się kluczowym podręcznikiem dla biskupów w średniowieczu i do dziś jest ważnym źródłem odniesienia. Święty był także wielkim promotorem pobożności wobec świętych i relikwii. Rozumiał wartość tych pobożności w życiu duchowym wiernych i zachęcał do czci świętych jako orędowników przed Bogiem. Jego własne życie było przykładem oddania świętym, zwłaszcza święta Piotrowi, do którego miał szczególną pobożność. Podczas swojego pontyfikatu Grzegorz stawił czoła wielu zewnętrznym wyzwaniom, w tym najazdom barbarzyńców, głodowi i epidemiom.
Jednak zawsze pozostawał niezachwiany w swojej wierze i przywództwie, prowadząc Kościół z mądrością i odwagą. Jego umiejętność radzenia sobie z kryzysami i oddanie dla dobra ludu uczyniły go postacią podziwianą i szanowaną nie tylko w Kościele, ale także poza nim. Duchowość papieża była głęboko zakorzeniona w koncepcji służby. Wierzył, że każdy chrześcijanin jest wezwany do służby Bogu i bliźniemu we wszystkich okolicznościach życia. Ta służba, według Grzegorza, nie ograniczała się do wypełniania obowiązków religijnych, ale obejmowała aktywne zaangażowanie w sprawiedliwość, pokój i miłosierdzie. Zachęcał wiernych, by postrzegali służbę innym jako formę służby Chrystusowi. Jego oddanie Eucharystii było niezwykłe. Święta Grzegorz postrzegał ten sakrament jako centrum życia chrześcijańskiego, źródło wszelkiej łaski i siły duchowej. W swoich homiliach często medytował nad tajemnicą Eucharystii, zachęcając wiernych do przystępowania do tego sakramentu z czcią i pobożnością. Dla niego Komunia Święta była momentem głębokiej jedności z Chrystusem, niezbędnym do życia duchowego. Papież Grzegorz pozostawił również trwałe dziedzictwo w organizacji Kościoła. Zreorganizował diecezję, wzmocnił dyscyplinę kościelną i promował formację duchowieństwa. Rozumiał, że duchowe zdrowie Kościoła zależy od solidnej i dobrze zarządzanej struktury i poświęcił dużą część swojego pontyfikatu, aby zapewnić, że Kościół będzie w stanie wypełnić swoją misję ewangelizacji i uświęcania świata. Troska Grzegorza Wielkiego o ubogich i potrzebujących była centralnym elementem jego posługi. Postrzegał miłosierdzie jako konkretny wyraz miłości Boga, a jego zarządzanie dobrami Kościoła odzwierciedlało ten priorytet. Grzegorz przekształcił papiestwo w jednego z największych dostawców pomocy społecznej swoich czasów, organizując dystrybucję żywności, odzieży i innych zasobów dla najbardziej potrzebujących. Sława świętości świętego szybko rozprzestrzeniła się w całym chrześcijaństwie. Był czczony jako człowiek modlitwy, mądrości i głębokiej pokory. Jego reputacja dotarła do odległych miejsc, a wielu przywódców religijnych i świeckich szukało jego rady i przewodnictwa. Wpływ ten tylko wzrósł po jego śmierci, kiedy został ogłoszony świętym i doktorem Kościoła. Tytuł Magno lub Wielki został nadany Grzegorzowi jeszcze za jego życia, co odzwierciedlało wpływ jego działań i nauk. Ten tytuł był rzadko nadawany i tylko postaciom o ogromnym znaczeniu, jak święta Augustyn, przyznano ten sam zaszczyt. Określenie Grzegorza jako Wielkiego podkreśla jego znaczenie nie tylko jako papieża, ale także jako jednej z najbardziej wpływowych postaci w historii chrześcijaństwa. Dzieło Grzegorza nie ograniczało się do jego czasów. Jego nauki, pisma i reformy miały trwały wpływ na Kościół i cywilizację zachodnią. Uważany jest za jednego z ojców Kościoła, a wraz ze świętego Ambrożym, święta Augustynem i święta Hieronimem jest uznawany za jednego z czterech wielkich doktorów Kościoła łacińskiego.
Jednym z centralnych tematów duchowości Grzegorza było ciągłe nawrócenie. Nauczał, że życie chrześcijańskie jest nieustanną podróżą do Boga i że ta podróż wymaga pokory, skruchy i gotowości do wzrastania w świętości. Dla Grzegorza nawrócenie nie było jednorazowym wydarzeniem, ale codziennym procesem dostosowywania się do woli Bożej. Jego korespondencja ukazuje troskliwego i zaangażowanego pasterza. Święty utrzymywał kontakt z biskupami, opatami i przywódcami świeckimi z całego chrześcijańskiego świata, oferując rady, korygując błędy i zachęcając wszystkich do wiary. Jego listy są cennym źródłem do zrozumienia jego myśli i sposobu, w jaki sprawował swoją posługę duszpasterską. Śmierć Grzegorza Wielkiego nastąpiła dwunastego marca sześćset czterech roku po czternastoletnim pontyfikacie. Został pochowany w Bazylice Święta Piotra w Rzymie, gdzie jego szczątki spoczywają do dziś. Jego śmierć opłakiwano w całym chrześcijaństwie, a jego dziedzictwo zostało natychmiast uznane za jedno z najbardziej znaczących w historii Kościoła. Po jego śmierci Grzegorz został szybko kanonizowany, a jego święto obchodzone jest trzeciego września. Jest czczony jako patron muzyków, śpiewaków, nauczycieli i studentów, ze względu na jego wkład w liturgię i edukację. Jego wpływ jest nadal odczuwalny w Kościele i w życiu milionów chrześcijan na całym świecie. Święty jest również pamiętany ze względu na swoją pokorę. Mimo swoich wielkich osiągnięć zawsze postrzegał siebie jako sługę Boga, a nie wielkiego przywódcę. W swoich pismach często wyrażał świadomość własnych słabości i potrzebę Bożej łaski, aby wypełnić swoją misję. Ta pokora jest jedną z najbardziej podziwianych cech jego osobowości. Wizja Grzegorza na temat Bożej Opatrzności była kolejnym znakiem rozpoznawczym jego duchowości. Głęboko wierzył, że Bóg kieruje historią i że pomimo trudności i cierpień chrześcijanie mogą ufać Bożej dobroci i mądrości. To zaufanie do Bożej Opatrzności dawało mu siłę potrzebną do stawienia czoła wielu kryzysom jego czasów. Grzegorz Wielki jest również pamiętany za swoją pracę nad reformą kalendarza liturgicznego i organizacją liturgii rzymskiej. Ustalił zasady, które miały kierować obchodzeniem roku liturgicznego, organizując święta i okresy pokuty w sposób, który pomagał wiernym głębiej wejść w tajemnicę zbawienia. Doktryna Grzegorza o czyśćcu była także znaczącym wkładem w teologię katolicką. Nauczał, że po śmierci dusze wiernych, które wciąż potrzebują oczyszczenia, przechodzą proces oczyszczenia, zanim wejdą w wizję uszczęśliwiającą Boga. Ta doktryna stała się centralnym elementem katolickiej eschatologii i wpłynęła na praktykę modlitwy za zmarłych. Innym ważnym aspektem pracy Grzegorza była jego wizja roli mnichów w Kościele.
Postrzegał monastycyzm jako wysokie powołanie, które w unikalny sposób przyczynia się do świętości Kościoła. Grzegorz zachęcał do życia monastycznego i wspierał zakładanie klasztorów, widząc w nich ośrodki modlitwy, nauki i miłosierdzia. Święty także promował koncepcję misyjnego Kościoła. Wierzył, że każdy chrześcijanin ma obowiązek dzielić się wiarą z innymi i że misją Kościoła jest niesienie Ewangelii wszystkim narodom. Ta misyjna wizja Grzegorza zainspirowała wiele inicjatyw ewangelizacyjnych, zarówno w jego czasach, jak i w kolejnych wiekach. Wizja Grzegorza Wielkiego na temat autorytetu papieskiego jako służby nadal wpływa na sposób, w jaki papiestwo jest rozumiane w Kościele katolickim. Dla niego papież był przede wszystkim sługą sług Bożych, wezwanym do opieki nad owczarnią Chrystusa z miłością, pokorą i oddaniem. Ta koncepcja przywództwa jako służby jest jednym z najtrwalszych dziedzictw Grzegorza. Wizerunek świętego jest często przedstawiany z gołębicą obok jego głowy, symbolizującą inspirację Ducha Świętego w jego życiu i pismach. Ta ikonografia podkreśla głęboką duchowość i więź z Bogiem, które charakteryzowały Grzegorza, odzwierciedlając jego życie modlitwy i otwartość na działanie Ducha Świętego. Wpływ Grzegorza Wielkiego na rozwój liturgii i duchowości chrześcijańskiej nie może być niedoceniany. Ukształtował wiele aspektów życia Kościoła, które są widoczne do dziś, od sposobu, w jaki są celebrowane sakramenty, po organizację miłosierdzia. Jego wpływ przechodzi przez wieki, czyniąc go centralną postacią w historii Kościoła. Postać Grzegorza przypomina nam, że świętość osiąga się poprzez służbę i pokorę. Jego życie jest świadectwem tego, jak przywództwo oparte na wierze, miłości i służbie może przemieniać Kościół i świat. Uczy nas, że prawdziwa wielkość nie leży w władzy czy sławie, ale w zdolności do służenia Bogu i bliźniemu z czystym i oddanym sercem. Pobożność wobec papieża Grzegorza rozprzestrzeniła się w całej Europie w średniowieczu, a był on szczególnie czczony w klasztorach, gdzie jego reguła pasterska służyła jako przewodnik dla opatów i mnichów. Jego przykład życia monastycznego i duchowego przywództwa nadal jest źródłem inspiracji dla wielu zakonników i świeckich. Papież odegrał także kluczową rolę w zachowaniu kultury klasycznej w burzliwych czasach, które nastały po upadku Cesarstwa Rzymskiego. Zachęcał do kopiowania i zachowywania rękopisów oraz kontynuacji nauki sztuk wyzwolonych, zapewniając, że wiedza starożytności zostanie przekazana przyszłym pokoleniom. Papież Grzegorz jest często pamiętany ze względu na swoją zdolność do łączenia praktycznego działania z głęboką kontemplacją. Wierzył, że życie chrześcijańskie powinno być równowagą między aktywną pracą dla dobra innych a kontemplacją boskich tajemnic. Ta synteza między działaniem a kontemplacją jest jednym z najważniejszych dziedzictw jego duchowości.
Pod koniec życia święta Grzegorz mógł spojrzeć wstecz i zobaczyć, jak Bóg prowadził go w każdym momencie, od młodości aż po papiestwo. Pomimo wielu trudności i cierpień, które napotkał, pozostał wierny swojej misji, zawsze starając się wypełniać wolę Bożą z pokorą i zapałem. Życie Grzegorza jest dowodem na to, że świętość jest dostępna dla każdego, niezależnie od jego pozycji czy okoliczności. Był potężnym przywódcą, ale także człowiekiem głębokiej pokory i modlitwy. Jego życie pokazuje nam, że prawdziwa wielkość wynika ze służby Bogu i bliźniemu, a świętość jest ostatecznym celem każdego chrześcijanina. Grzegorz Wielki jest jasnym przykładem tego, jak wiara może kształtować świat. Żył w czasach wielkich wstrząsów i niepewności, ale jego zaufanie do Boga i oddanie służbie Kościołowi pozwoliły mu przezwyciężyć wyzwania i pozostawić dziedzictwo, które nadal wpływa na Kościół do dziś. Jego kanonizacja była uznaniem nie tylko jego osiągnięć jako papieża, ale także jego głębokiej duchowości i osobistej świętości. Grzegorz jest wzorem dla wszystkich, którzy pragną wierniej naśladować Chrystusa, niezależnie od swoich okoliczności. Wpływ papieża Grzegorza Wielkiego wykracza daleko poza Kościół katolicki. Jego myśl teologiczna i duszpasterska wpłynęła na wiele tradycji chrześcijańskich, a on sam jest szanowany jako wielki teolog i przywódca duchowy przez chrześcijan różnych wyznań. Jego dziedzictwo ekumeniczne jest świadectwem jego pragnienia jedności w wierze. Życie świętego zaprasza nas do refleksji nad siłą pokornego przywództwa i znaczeniem poszukiwania woli Bożej we wszystkim. Przypomina nam, że nawet w czasach kryzysu wiara i miłość mogą przemienić świat i przynieść światło w ciemności. W wielu kościołach na całym świecie pamięć o święta Grzegorzu Wielkim jest czczona poprzez sztukę, muzykę i liturgię. Jego imię jest pamiętane z szacunkiem, a jego życie nadal inspiruje tych, którzy pragną podążać drogą świętości. Jest on prawdziwym przykładem chrześcijańskiego przywództwa i niezłomnej wiary. Wpływ papieża na liturgię jest być może jednym z jego najbardziej widocznych dziedzictw. Chorał gregoriański, który nosi jego imię, stał się wzorem, według którego przez wieki kształtowała się muzyka liturgiczna Zachodu. Ta muzyka, z jej prostotą i pięknem, nadal podnosi duszę i przybliża je do Boga. Grzegorz jest również przykładem, jak świętość może rozkwitać wśród obowiązków świata. Nawet gdy rządził Kościołem i zarządzał sprawami doczesnymi Rzymu, nigdy nie tracił z oczu swojego duchowego powołania. Jego życie jest świadectwem tego, jak można prowadzić życie modlitwy i pobożności, nawet wśród wymagań przywództwa. Przykład święta Grzegorza Wielkiego nadal inspiruje tych, którzy pracują w administracji Kościoła. Jego wizja przywództwa jako służby, jego zaangażowanie w sprawiedliwość społeczną i jego oddanie modlitwie są wzorami, do których wszyscy pełniący funkcje w Kościele powinni dążyć. Życie świętego wyzwala także w nas pytanie, jak możemy lepiej służyć innym w naszym własnym kontekście.
Pokazuje nam, że chrześcijańska służba nie ogranicza się do wielkich czynów, ale jest żywa na co dzień w naszej wierności Bogu i gotowości do pomocy potrzebującym. Święta Grzegorz Wielki był prawdziwym pasterzem, zawsze zatroskanym o duchowe i materialne dobro swojej owczarni. Uczy nas, że chrześcijańskie przywództwo powinno charakteryzować się głęboką miłością do innych i szczerym pragnieniem prowadzenia ich bliżej Boga. Duchowość papieża Grzegorza Wielkiego była głęboko zakorzeniona w Piśmie Świętym. Spędzał długie godziny na medytacji i studium Słowa Bożego, szukając w nim wskazówek do swojego życia i posługi. Jego przykład zachęca nas do ponownego odkrycia znaczenia Biblii w naszym życiu duchowym. Grzegorz Wielki promował także znaczenie liturgii w życiu Kościoła. Postrzegał liturgię jako miejsce, gdzie niebo i ziemia się spotykają, i wierzył, że przez nią wierni mogą doświadczyć obecności Boga w sposób głęboki i przemieniający. Jego reforma liturgiczna miała na celu zapewnienie, że celebracje będą odbywały się z należną czcią i pięknem. Tytuł Sługa Sług Bożych, który papież Grzegorz przyjął dla siebie, odzwierciedla jego rozumienie papiestwa jako powołania do służby, a nie do władzy. Przypomina nam, że prawdziwa władza chrześcijańska jest sprawowana z pokorą i miłością, zawsze mając na uwadze dobro tych, którym się służy. Pobożność maryjna Grzegorza była również godna uwagi. Żywił głęboką miłość do Najświętszej Maryi Panny i często wzywał ją w swoich pismach i modlitwach. Dla Grzegorza Maryja była wzorem pokory, posłuszeństwa i wiary i zachęcał wiernych do szukania jej wstawiennictwa we wszystkich swoich potrzebach. Święta Grzegorz Wielki był człowiekiem wizji i odwagi. W czasach wielkiej niepewności prowadził Kościół z mądrością i stanowczością, zawsze ufając Bożej opatrzności. Jego niezachwiana wiara i oddanie służbie Bogu i bliźniemu nadal są źródłem inspiracji dla wszystkich chrześcijan. Grzegorz był również znany ze swojej głębokiej współczucia. Prawdziwie troszczył się o cierpienia innych i robił wszystko, co w jego mocy, aby ulżyć ich bólowi. To współczucie jest jednym ze znaków jego świętości i wzorem dla nas wszystkich. Wpływ święta Grzegorza Wielkiego na teologię, liturgię i administrację Kościoła jest ogromny, ale być może jego największym dziedzictwem jest przykład jego własnego życia. Pokazuje nam, że prawdziwa wielkość polega na służeniu Bogu z pokorą i miłością, a świętość jest drogą do prawdziwego szczęścia i pokoju. Patrząc na życie święta Grzegorza Wielkiego, jesteśmy wezwani do refleksji nad naszym własnym powołaniem do świętości. Uczy nas, że niezależnie od okoliczności wszyscy jesteśmy wezwani do naśladowania Chrystusa z całego serca, starając się służyć innym z miłością i oddaniem.
Grzegorz Wielki był światłem w czasach ciemności, prowadząc Kościół z mądrością i wiarą. Przypomina nam, że nawet w najtrudniejszych okolicznościach Bóg jest obecny, prowadząc i umacniając swój lud. Jego życie jest świadectwem mocy wiary i miłości Bożej. Papież Grzegorz Wielki nadal inspiruje Kościół dzisiaj. Jego przykład pokornego przywództwa, zaangażowanie w sprawiedliwość społeczną, pobożność i wizja misyjna to cechy, które wszyscy powinniśmy dążyć do realizacji w naszym własnym życiu chrześcijańskim. Życie święta Grzegorza Wielkiego wzywa nas do większego zaangażowania w naszą wiarę i służbę innym. Pokazuje nam, że prawdziwa wielkość polega na naśladowaniu Chrystusa z pokorą i oddaniem, a świętość jest drogą do prawdziwego pokoju i radości. Niech życie święta Grzegorza Wielkiego zainspiruje nas wszystkich do poszukiwania świętości w naszym własnym życiu, ufając Bożej łasce, która prowadzi i umacnia nas w naszej drodze. Niech jak On służymy Bogu i bliźniemu z pokornym i pełnym miłości sercem, zawsze szukając chwały Bożej we wszystkim. Święty Grzegorzu Wielki, módl się za nami.